Powiedz mi, kto jest dzisiaj tak naprawdę singlem? Ja oczywiście nie pytam o osoby w wieku tam 18-17 lat, no bo wiadomo, to są młode osoby. Mówię bardziej o osobach właśnie 30-40-letnich. Jak scharakteryzowałbyś te osoby? To są osoby, które, użyję może złego sformułowania, a być może dobrego, idą na łatwiznę w życiu?
Myślę, że tutaj jakby to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ no, trzeba jakby w dwóch kategoriach rozpatrywać. Pierwsza to taka, no, że singiel to jest coś pojedynczego. Na przykład mamy singiel, prawda, który jest wyciągnięty z płyty muzycznej i to jest pojedynczy utwór, który już ma swoje ogromne znaczenie, natomiast jest on częścią pewnej całości. Jeżeli natomiast weźmiemy pod uwagę dzisiejsze znaczenie tego słowa, no to singiel kojarzy nam się z osobą, która ma podejście bardziej hedonistyczne, która jest nakierowana na siebie, na zaspokojenie swoich potrzeb. I jeżeli mamy w ten sposób definiować to pojęcie singiel jako osoba, no dzisiaj to mówimy o pewnej inkluzywności, czyli skierowana bardzo na siebie, no to niestety mamy społeczność ogromną singli. Takich osób w tym okresie produkcyjnym, no to jest blisko teraz ponad 4-4,5 miliona. W sumie w Polsce mamy około 7,5, blisko nawet pomiędzy 7, tam dokładnie 7,6 miliona osób, które nie mają tej drugiej osoby.